Przez długi czas byłam przekonana, że przemiana własnego życia musi być procesem długim, trudnym i niemal nieosiągalnym. Jednak to właśnie wtedy, gdy odrzuciłam to przekonanie, zrozumiałam coś, co burzy wszystkie zasady, których nas uczono. Odkryłam, że w zaledwie siedem dni można całkowicie przekształcić strukturę własnej tożsamości. Nie chodzi o czekanie na cud, który spadnie z nieba, lecz o natychmiastowe przyjęcie miejsca, w którym już istnieje zrealizowana wersja nas samych. Kiedy zaczęłam doświadczać tej prawdy, zrozumiałam, że nie chodzi o walkę, zasługiwanie czy nieustanne zdobywanie. Chodzi o życie tu i teraz tak, jakby przyszłość była już spełniona. Ciało, nawet bez zewnętrznych dowodów, zaczęło reagować, jakby akceptowało nową rzeczywistość. Czułam, że każdy oddech niósł energię świeżego stanu, jakby wszechświat czekał tylko na moje uznanie, aby zacząć odpowiadać. Klucz tkwił w świadomej praktyce udawania, nie jako fałszu, lecz jako narzędzia neurologicznego. Udawanie bogactwa było w istocie próbą nowego zaprogramowania wewnętrznego. Wybierałam ubrania budzące poczucie obfitości, przebywałam w miejscach emanujących dostatkiem i przyjmowałam postawę osoby, która już posiada wolność finansową. W ciągu siedmiu dni zaczęły pojawiać się sygnały, nieustanne potwierdzenia z różnych stron. Mózg nie potrafi odróżnić tego, co jest intensywnie wyobrażane, od tego, co stało się faktem. Ta plastyczność jest podstawą przemiany. Każdy powtarzany gest, każda decyzja podjęta z pewnością tworzyły nowe połączenia synaptyczne, które umacniały poczucie dobrobytu. Udawanie przestało być grą, a stało się żyzną glebą, w której biologia zaczęła dostosowywać się do nowego wzorca. Z czasem dostrzegłam, że moja chemia wewnętrzna się zmienia. Serce biło w innym rytmie, gdy dziękowałam za bogactwo, które jeszcze się nie zamanifestowało. Ta wdzięczność z wyprzedzeniem wytwarzała substancje podtrzymujące stan obfitości. Helene Hadsell zawsze podkreślała, że sekretem jest życie w zakończeniu, nie pragnąć jutra, ale czuć już dziś to, czym się jest. Zrozumiałam, że ciało to podświadomość w działaniu. Przez siedem dni trenowałam gesty, reakcje i sposób chodzenia jak ktoś, kto już jest milionerem. Stopniowo automatyczne ruchy wynikające z braku zaczęły znikać. Ciało odpowiadało spontanicznie, jakby zainstalowało nowy program akceptujący wyłącznie częstotliwość bogactwa. Stare wspomnienia ograniczeń pojawiały się, lecz nauczyłam się ich nie karmić. Za każdym razem, gdy wracały, brałam głęboki oddech i powracałam do nowej postawy. Zerwanie z nawykami emocjonalnymi okazało się kluczowe, by przerwać cykl przeszłości. Oddaliłam się od ludzi i miejsc wzmacniających starą wersję i zaczęłam otaczać się tym, co wspierało obfitość. Dopiero wtedy zrozumiałam wymiar kwantowy tego procesu.
Udawanie bogactwa nie było pustą fantazją, lecz poleceniem wysyłanym do pola nieskończonych możliwości. Utrzymując wibrację dobrobytu, zmieniałam sygnaturę elektromagnetyczną, która komunikowała wszechświatowi, jaką rzeczywistość wybieram. Pole odpowiadało nie na moje prośby, ale na mój stan bycia w danej chwili. Fizyka kwantowa ujawnia, że obserwator zapada rzeczywistość. Kiedy każdego dnia działałam jak ktoś zamożny, wybierałam spośród nieskończonych wersji tę linię, na której bogactwo już jest częścią mojego życia. W ciągu siedmiu dni niespodziewane spotkania, okazje i znaki zaczęły się nasilać jako jasne dowody tego, co tworzyłam wewnętrznie. Ten proces pokazał mi, że zmiana nie musi trwać długo. Wymaga tylko odwagi, by utrzymać nowy stan aż do momentu, gdy ciało i umysł przestaną rozróżniać próbę od rzeczywistości. Wtedy pojawia się pewność bez wysiłku, a wszechświat, jako nieuniknione odbicie, reorganizuje wszystko wokół. Tak zrozumiałam, że przemiana tożsamości to prawdziwa alchemia, połączenie wzniosłej emocji, codziennej praktyki i świadomej decyzji, że już jesteśmy tym, co wybraliśmy. Zmieniałam fizyczną trasę, aby umocnić mentalną drogę. Stara wersja mnie krzyczała głośno. Dyskomfort. Pokusa wycofania. Pragnienie rezygnacji. Uznałam te sygnały za dowód, że zmiana trwa. Opór to ciało opuszczające znajome granice. Wytrwałam w nowej postawie, nawet gdy przeszłość próbowała mnie przyciągnąć. Zdecydowałam, że nie odpowiem jak dawniej. Połączenia karmiące brak zaczęły słabnąć. Czułam rosnący dystans do starego ja. Tworzyłam przestrzeń dla nowego działania. Codzienna praktyka otwierała wewnętrzne drzwi. W tym rytuale zerwania zobaczyłam kolejny krok. Wizualizacja nie była pustą fantazją. Była rytuałem umysłu, który rzeźbił nowe ścieżki w mózgu. Forma. Powtarzalność. Intensywność. Udając bogactwo, wzmacniałam stan wizualizacją. Leżałam w ciszy, oddychałam głęboko i tworzyłam obrazy tak żywe, że ciało reagowało, jakby działo się to teraz. Widziałam siebie w eleganckich przestrzeniach, zawierającą kontrakty, otrzymującą wiadomości o realnych szansach. Nie tylko widziałam. Czułam. Emocje przyspieszały puls. Dłonie stawały się gorące. Uczyłam ciało żyć w przyszłości w teraźniejszości. Traktowałam proces jak święte spotkanie z nową wersją siebie. Im więcej szczegółów dodawałam, tym bardziej ciało wierzyło. Czułam tkaninę, ciężar i fakturę ubrań. Wdychałam zapach miejsc. Słyszałam swój pewny głos. Dodawałam ruch, chodzenie, uściski dłoni, podpisywanie. Mózg rejestrował to jako doświadczenie, nie jako luźną myśl. Pole wewnętrzne stawało się magnetyczne. W ciągu siedmiu dni odkryłam, że wizualizacja nie musi być długa, musi być głęboka. Pięć minut intensywnego przeżycia tworzyło chemię obfitości. Robiłam to po przebudzeniu i przed snem.
Programowałam swój mózg, by przyjmował bogactwo jako coś naturalnego. Wychodziłam z wizualizacji, niosąc to uczucie przez cały dzień. Nie pozwalałam, by zewnętrzny świat wymazał obraz, który zbudowałam. Utrzymywałam wibrację, nawet gdy rutyna przyciągała do starego ja. Emocjonalna wytrwałość była mostem. Podtrzymywanie praktyki ujawniło coś większego. Prawdziwym wyzwaniem nie było rozpoczęcie. Było nim utrzymanie. Ciało, uzależnione od dawnych reakcji, próbowało wracać. Widziałam, jak pojawia się zwątpienie. Wracał strach. Dyskomfort prosił o poddanie. Zinterpretowałam tę chwilę jako dowód rozpadu przeszłości. Stare wierzenia rozpadały się i walczyły o przetrwanie. Ograniczające myśli otaczały mnie, próbując negować postęp. Trwałam. Opór starego ja potwierdzał, że idę właściwą drogą. Wytrwałam, gdy wszystko zdawało się stać w miejscu. Przemiana rodzi się w niewidzialnym, zanim ujawni się w widzialnym. Właśnie tu wielu rezygnuje. Ja szłam dalej. Dyscyplina emocjonalna stała się zasadą. Umacniałam nowy stan prostymi strategiami. Słuchałam muzyki niosącej obfitość. Czytałam fragmenty wzmacniające tożsamość dobrobytu. Ćwiczyłam ciało, które dawało mi siłę i obecność. Każde działanie przypominało, kim wybieram być. Gdy umysł chciał wrócić do dawnych reakcji, oddychałam i wybierałam nową drogę. Powtarzałam zachowania mojego przyszłego ja, nawet gdy wydawały się wymuszone. Ten świadomy wysiłek scalał połączenia mocniejsze od wcześniejszych. Wybrana częstotliwość stawała się nową normą. To, co było wysiłkiem, zamieniało się w stan naturalny. Zrozumiałam, że rozpad dawnego nie jest natychmiastowy. To proces stopniowego osłabiania. Każdy dzień spędzony w nowym osłabał przeszłość. I wtedy poczułam subtelną reorganizację pola. Jakby wszystko ustawiało się, by potwierdzić to, co już nosiłam w sobie. Wszechświat odpowiada na to, kim jesteśmy, nie na to, o co prosimy. Gdy przez siedem dni zobowiązałam się żyć jak ktoś zamożny, rozpoczęło się coś niezwykłego. Pojawiły się ciche znaki, niespodziewane telefony, wiadomości, zaproszenia. To działało. Potwierdzenia najpierw były małe. Zbieg okoliczności wydawał się błahy, ale miał jasny przekaz. To były synchroniczności ogłaszające, że nowa tożsamość jest aktywna. Zaufałam mocniej. Każdy dowód wzmacniał stan wewnętrzny. Kiedy ktoś chwalił mnie w sposób nowy albo gdy propozycja pojawiała się w idealnym momencie, wiedziałam, to nie przypadek. To echo mojej energetycznej sygnatury.
Widziałam siebie w zgodzie z wersją, którą wybrałam. Trwałam, nawet bez fajerwerków. Stałość wygrywa z pośpiechem. Pole nie odpowiada na niecierpliwość. Odpowiada na spójność. Im bardziej żyłam jak ktoś bogaty, tym bardziej znaki się mnożyły. Elementy zaczęły łączyć się z matematyczną precyzją. Wszechświat dostarcza tylko to, co umiem utrzymać w sobie. Pojawiła się pewność. To był dopiero początek czegoś większego, gotowego, by ujawnić się z siłą. Helene Hadsell nazywa to życiem w zakończeniu, przyjęciem już teraz spełnionego rezultatu. Kiedy podtrzymuję nową tożsamość, rzeczywistość odpowiada. Nieuchronnie. Udawanie bogactwa nie jest zabawą. To akt kreacji. Wszystko się ustawia, gdy upieram się przy stanie wewnętrznym, nawet jeśli obraz zewnętrzny wygląda tak samo. Pole zwraca to, kim się stałam. Napisz, żyję tak, jakby to już było prawdziwe. Potwierdź. Wzmacniaj. Przyjmij. Kiedy ciało akceptuje, wszechświat potwierdza. Trwaj mocno. To, co było odległe, zbliża się szybciej niż kiedykolwiek. I pozostaje, bo teraz istnieje przestrzeń wewnętrzna, aby przyjąć, utrzymać i pomnożyć.